Przekręcamy kluczyk w pozycję włączony. Pokazuje nam się licznik kilometrów, jaki trzeba przejechać do następnego przeglądu. W tej chwili to jest czternaście tysięcy siedemset kilometrów. I naszym zadaniem jest wyzerowanie tego licznika. Jak to wykonać? Wyłączamy stacyjkę. Następnie przytrzymujemy prawy przycisk, ten, który służy do resetowania licznika dziennego kilometrów. I robimy to tak. Przytrzymujemy ten przycisk. Następnie przekręcamy kluczyk. Pokazuje się licznik. Odlicza w dół aż do pozycji zero. Kiedy osiągnie wartość zero, puszczamy i wyłączamy stacyjkę. Teraz przy następnym przekręceniu stacyjki pokazuje nam już wartość piętnaście tysięcy kilometrów. To tyle.